Hej, hej, witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Seed, a przed wami Parking Tycoon dwa, demo tej jakże zacnej <laughs> gry. Yy, moi drodzy, jak dobrze wiecie, niedawno rozpoczął się na Steamie festiwal Next Fest i to jest właśnie demko, które spośród, jedno spośród tych setek dem, które są dostępne w trakcie tego festiwalu, mm, dla was wybrałem. A dlaczego? Bo to jest druga odsłona znanej i lubianej gry Parking Tycoon Business Simulator. Troszeczkę wzbogacona o nowe mechaniki, mm, graficznie inaczej ogarnięta. Myślę, że może być ciekawie, zwłaszcza że Parking Tycoon tą je-, pierwszą część na kanale dość fajnie się wam oglądało. W związku z czym stwierdziłem, że pokażę wam demko dwójeczki i ewentualnie jak już ukaże się pełna wersja gry, prawdopodobnie na kanale też ją y, znajdziecie. Jeżeli chodzi o ten Steamowy festiwal, na pewno będzie jeszcze kilka demek, bo mam fajnych kilka y, ciekawych tytułów, moim zdaniem ciekawych tytułów już wybranych. Śledźcie kanał, zostawcie łapkę, subskrybujcie, a teraz rozpoczynamy nową grę. Eś, dobrze. O, mamy cień, mamy nogi. To już dobrze nam świadczy. Aha, upgrade office, upgrade checkpoint, upgrade area i upgrade concrete ground. Mhm. Dobra, słuchajcie, ja wam powiem, przyznam się szczerze, przed nagraniem zerknąłem do tego demka, żeby nie być takim totalnie zielonym. Teraz to wygląda troszeczkę inaczej. Nie wiem, czy pamiętacie. Yy, w jedynce mieliśmy już biuro, musieliśmy tam się dostać. Tam był komputerek, w którym wszystko ogarnialiśmy. Teraz tutaj mamy taki, proszę ja ciebie, tablecik. Mamy piętnaście koła na start. Kupujemy biuro. Yy, checkpoint to są te bramki wjazdowe, nie? No i musimy pierwszą strefę parkingową sobie odblokować i utwardzić teren. O. I tak się to prezentuje, moi drodzy. Zacnie, co nie? Zbieranie śmieci, no to tutaj wiadomo, kubełek, rachciach. Musimy to sobie poogarniać. No dawaj tą puszeczkę. Tutaj jeżeli chodzi o śmieci, to się to nic nie zmieniło. Śmieci leżące na parkingu obniżają nam te punkty reputacji. Także to już też znamy z jedynki. Jeżeli chodzi o kwestię zmian, tutaj jeżeli chodzi o dwójkę. Zatrudnienie pracowników całkiem inaczej. Pokażę wam to w międzyczasie. I, i, i kolejna taka ważna zmiana to ci wandale, co przychodzili nam auta y, obrabiać, tam koło ukraść, czy, czy ten, czy drzwi na przykład, nie?
Ja nie wiem, czy pamiętacie tego starego dziada z siwą brodą, takiego Mikołaja Gwiazdora. <laughs> No, to on przyłaził i nam to ogarniał, nie? Teraz tutaj jest troszeczkę inaczej. Yy, sklep. Musimy kupić sobie troszkę farbki. Dobra. Czekamy na zamówienie. O, słuchajcie, przyszedł nam bo, bo, bodyguard, security man. I teraz w jedynce zatrudniliśmy sobie pracowników przez komputer. Tutaj musimy z gościem pogadać.
Greetings.
Yy, mógłbym dla ciebie pracować, ale nie masz wystarczającej ilości łóżek. No niestety yy, nie jesteś dobrą opcją dla nas. I tutaj zobaczcie, on ma swoje statystyki, nie? Siłę, jakąś tam staminę, tak dalej, o umiejętności walki. Yy, więc tych pracowników możemy sobie yy, niejako też później podmieniać, jeżeli przyjdzie jakiś lepszy, prawda, kandydat, no to możemy go sobie zamienić. No, busik nam się zmienił też. Jak widzicie, brama garażowa. Także jest, jest tych zmian dosyć yy, sporo. Nie no, ja chcę wszystko, wiesz. Inaczej też wygląda właśnie teraz kwestia malowania parkingu. Ja wam teraz pokażę. O, w ten deseń. Cyk. Raz, dwa i trzy. I tutaj musimy sobie to obrócić. I strzałkami do wyjazdu, nie? Raz. No, obróć się. Dwa. Ty, dziadu. O, kutwa. Ale spartoliłem. <laughs> Nie no, lipa. Dobra, to tylko demko jest. Idźcie. No i tutaj już widzicie, spartoliłem robotę. Yy, poprawić tego nie można. Także już niestety lipa będzie, nie? Przyszedł nam sprzątacz. Ta sama historia, słuchajcie. O, i tutaj jeszcze zauważyłem w demku, że tymi barierkami tak czasami jest ciężko je otwierać. Trafić sobie, nie?
Hi.
No, ze sprzątaczem ta sama sytuacja, niestety. Nie zatrudnimy miglanca. Demko, z tego co się orientuję, to właśnie nam się kończy w momencie, jak wbijemy drugi poziom reputacji. A jak patrzyłem w sklepie, żeby kupić yy, łóżko dla pracowników, to właśnie potrzebujemy drugi poziom reputacji. I to jest trochę kaszana, nie? Jeżeli chodzi o dekorację, no to mamy już tam coś dostępne. Kurde. Czego mnie tu titosz?
Mm, więc żeby wam te demko w miarę ładnie zaprezentować, to sobie co nieco kupimy tutaj, słuchajcie. Jeżeli chodzi o te dekoracje, kupimy sobie ze sześć takich. sześć takich. I zaraz weźmiemy sobie ze dwie lampki. O kuźwa, to już nam nie starczy. Dobra, y, na razie zamawiaj. Nie zmieści się do magazynu. Dobra, weźmiemy po pięć. Okej. Dobra. O, następny wjechał elegancko. E, słuchaj, przyjacielu, no niestety, ale no nie mogę cię na razie zatrudnić. No. Chciałbym, ale nie, nie da rady. No to mam jakąś gąbeczkę. To chyba służy do wycierania plam od jakichś graficiarzy czy coś. Nie wiem, nie miałem. Łom, nie mam pojęcia. Tutaj tak jak będziemy mieli farbki, to chyba możemy sobie malować yy, budynek tego biura. Ekwipunek. I to chyba wszystko, jeżeli chodzi o takie te podstawowe rzeczy tutaj. O, on czasami jest jakimś zbieg, jak biegam, to czasami jakby tak podskakiwał czy coś. Też nie wiem, czy to jakiś jeszcze yy, taki, taki ro-, ro-, robaczek, prawda, nie? O. Wcale nie skakałem, a on tak jakby podskoczył. Dobra, ja wam teraz pokażę, y, jak się tutaj ogarnia trawkę. Zapalimy sobie latarenkę. Wybieramy sobie trawkę i mamy miejsca wyznaczone, y, w których tą trawkę możemy sobie posiać. Na betonie? Nie. Tu zrobimy. I tak samo jest, jeżeli chodzi o chodniczki. Mamy tutaj, jak widać, y, wyznaczone sporo przestrzeni, gdzie tą zieleń i chodniki możemy sobie mm, poukładać, że tak to powiem. Y, tutaj prawdopodobnie za tym, za tym płotem to będzie druga strefa parkingowa, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale nie wiem. No może, może tak być.
Nie wiem dokładnie, co jeszcze potem sobie twórca tutaj wymyślił y, już y, w pełnej wersji gry, nie? Natomiast mówię, to co w demku, no to niewiele mamy do dyspozycji. Możemy tylko sobie yy, kupić to, co jest dostępne na pierwszym poziomie reputacji, czyli przykładowo już te dachy pierwsze, te zadaszenia nad, yy, nad parkingiem, nie? Nad miejscem parkingowym. O, dobra. Tak, dziękuję bardzo. No. I tutaj na tym się nasz samouczek, jeżeli chodzi o grę, kończy. I mówię, z tego co wiem, to pracujemy sobie, działamy do drugiego poziomu reputacji i wtedy się nam te demko kończy. Oho, mamy następnego klienta. Dobry. Dziękuję. Proszę, można jechać. No, zamknij mnie ten szlaban. Kutwa. O. Okej, ten może też zamkniemy, bo tak sobie wszyscy wjeżdżają jak do siebie. Ja bym chciał wam jeszcze pokazać yy, te takie w sumie dwie nowe rzeczy, które tutaj są. Czyli właśnie tych yy, złodziejaszków. I jest jeszcze coś takiego, słuchajcie, jak yy, no takie tam, wiecie, bez, bezdomni, nie? Którzy stoją i żebrają o pięćdziesiąt groszy. Oni nam mocno podobną reputację obniżają. Też trzeba ich przegonić stąd. Tylko że wiecie, to są takie sytuacje losowe, więc yy, ja nie wiem, czy to się uda nam w tym demku akurat wyhaczyć. Jeszcze mamy parę minut, no to może i się uda. Dziękuję pani bardzo. No, wjeżdżaj. Ja liczę też na to, że w pełnej wersji gry tutaj właśnie chociażby te miejsca, gdzie można te szlabany otworzyć czy coś, to będzie takie yy, bardziej dopracowane, nie? Bo czasami jest ciężko, ciężko to zahaczyć. Dobra, osiemset dziewięćdziesiąt mamy. Mamy jakieś rachunki do zapłaty? Na razie nie ma. Ale możemy sobie na przykład kupić już jakąś jedną lampkę chociaż, nie?
Za cztery stówki. Dobra, to w razie czego jak będą rachunki, to nam jeszcze kasy starczy. O, leci, patrz, ciul. I tutaj, słuchajcie, fajna opcja. Nie mamy pałki, tylko musimy się z gościem czaskać.
The boss doesn't pay me for this.
O, no ten akurat nie oddał, ale zdarzają się i tacy, którzy się z nami po prostu biją, nie? Także to jest też fajna, fajna y, opcja. I później przeganianie tych złodziejaszków to nam też tutaj y, nasze statystyki poprawia. Y, gdzie to było? O właśnie, tutaj. Menadżer. My też tutaj mamy swoje statystyki, nie? I walka z tymi yy, ciućmokami to nam później też te statystyki yy, poprawia. Tak jakbyśmy expa zdobywali. Także jest spoko. Podoba mi się to rozwiązanie. Tego wpuścimy, tego wypuścimy. I w ten, w ten sam sposób, słuchajcie, w sumie musimy tych yy, bezdomnych przeganiać, nie? Trzeba iść i sprzedać mu takiego yy, ojcowskiego lepa na twarz, <laughs> żeby sobie poszedł. Śmieci nie zbieram, mi się nie chce. To jest tylko pokazowe demko, słuchajcie, tam więc myślę, że nie ma to sensu. Yy, biuro możemy sobie potem jakoś umeblować też. W sumie to... Aha, bo my kupiliśmy lampę, to sobie może ją załóżmy. I zobaczymy, jak wygląda kwestia mebli. No, obrócimy może w ten sposób. O. Tadam! Lampy można ustawiać tylko na zieleni. Chociaż tutaj jest w sumie o tyle fajnie, że my możemy sobie tą lampę yy, dowolnie jakoś ustawiać. Z tym, że jak już ją postawimy, to chyba nie można jej zabrać, na to wychodzi. A, do tego służy łom. Dobra. O, farbki już nie zdemontujemy, nie? Ale o, trawniczek, chodnik, to wszystko można zdemontować. A, no to ci widzisz, panie. O, idzie tej. Ciućmok. No, otwieraj. Daj kasę i spadaj. Tego musimy też przegonić. Wchodzimy w tryb walki.
Chodź to.
I'm gonna teach you some respect.
No. No i ten, temu już się zachciało bić, nie? <laughs> No i potem dostajemy bęcki, ten czerwony pasek zdrówka nam tam się trochę obniża, ale regeneruje się z automatu, więc y, nie musimy dbać o jakieś tam swoje apteczki, czy nie wiadomo co. <laughs> No. Ale ogólnie w sumie chyba te najbardziej ciekawe aspekty, które chciałem wam pokazać, to się udało wyhaczyć. Mm, no, no daj ten hajs. Co właśnie, bo nie dokończyliśmy tematu lampy. W jedynce już mieliśmy docelowo miejsca, w których lampy muszą stać. Tutaj możemy je ustawiać sobie dowolnie, tak jak nam się to podoba. Na tej tutaj siateczce, nie? Także to jest też bardzo fajne rozwiązanie. Nie mamy z góry ustalonych miejsc, w których te lampy mogą stać, yy, tylko możemy sobie ich naczaskać, ile nam tylko się yy, podoba, ile dusza zapragnie, więc na koniec, słuchajcie, tego naszego krótkiego odcinka z tego demka kupimy sobie jakąś yy, sofę może, co? A czemu by nie? Idźmy na grubości. I tak rachunków nie zapłacę. A nawet nie przyszły żadne jakieś jeszcze. Niech przyjedzie nam ta sofa, zobaczymy, jak wygląda kwestia yy, meblowania tego biura. Dobry, pan da siano, dziękuję. Dziękuję. Dobra, jedzie nam dostawa. Spoko. I dajesz pęta. Sofa. Ciach. Aha, czyli też mamy taką siateczkę. A, te, ale, ale że tak się spytam, na cholerę mi y, sofa <laughs> can be placed on grass tiles only. No nie, na trawie to się nie da, nie? Ty, da się. <laughs> Yy, no to nie, to tutaj jestem troszeczkę rozczarowany, jeżeli o tą kwestię chodzi. Bo ja myślałem, że będziemy mogli sobie to biuro też jakoś dowolnie, powiedzmy. No dobra, mamy tą siateczkę, ale po co mi yy, sofa w magazynie? Tego nie wiem.
Chyba że jak rozbudujemy sobie biuro, to wtedy będą jakieś inne dodatkowe możliwości. Ale tego, moi drodzy, myślę, że dowiemy się już w pełnej wersji gry. Za te krótkie spotkanie z demem Parking Tycoon dwa serdecznie Wam dziękuję. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę. Pamiętajcie o tym, że sekcja komentarzy należy do Was. Za dzisiaj jeszcze raz dzięki. Do następnego. Trzymajcie się. Hej, hej.